Każdego dnia z Niemiec wypływają miliony euro. Nie w formie inwestycji, nie przez handel, lecz jako świadczenia socjalne. Pieniądze, które miały wspierać niemieckich obywateli, trafiają masowo za granicę. Do rodzin migrantów, do krajów, z których przyjechali. Oficjalnie to pomoc społeczna, ale nieoficjalnie to może być największy transfer gotówki w historii niemieckiego socjalu. Artykuł portalu w gospodarce kropka p l na podstawie artykułu welt kropka d e ujawnia dane, które zszokowały opinię publiczną. W samym tylko ubiegłym roku z Niemiec wytransferowano siedem miliardów siedemset milionów euro świadczeń socjalnych. Tak, siedem przecinek siedem miliarda. I to tylko według oficjalnych danych Bundesbanku. Nieoficjalnie rzeczywista kwota może być nawet trzykrotnie wyższa. Niemcy stały się jednym z największych eksporterów pieniędzy socjalnych na świecie. Z raportu Banku Światowego wynika, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z Niemiec wysłano za granicę ponad dwadzieścia trzy miliardy euro. dwadzieścia trzy miliardy to więcej niż roczny budżet wielu państw Europy Środkowej. I te pieniądze nie pochodzą z biznesu, one pochodzą z państwowej pomocy społecznej. Bundesbank przyznaje, że około dziesięć do dwudziestu procent wszystkich świadczeń wypłacanych w Niemczech trafia ostatecznie poza granice kraju. Zasiłki, dodatki, renty, emerytury, a nawet zasiłki na dzieci, tak zwane Kindergeld, są często transferowane do innych państw. I tu zaczyna się pytanie, czy system, który miał pomagać Niemcom, nie został zmieniony w bankomat dla całego świata. Jak konkretnie robią to inżynierowie i lekarze? Jak przelewają te pieniądze za granicę? Wygląda to następująco. Ktoś otrzymuje świadczenie w Niemczech pięćset, osiemset, nawet do tysiąca euro miesięcznie. Część tych pieniędzy zostaje w kraju, ale spora część wypływa. Przelewy realizowane są przez firmy pośrednicze, takie jak na przykład Ria Money Transfer.
I ich punkty tutaj w Niemczech, w miastach są bardzo widoczne na ulicach. Wystarczy wejść do jednego z punktów, wpłacić gotówkę, podać nazwisko odbiorcy i w ciągu piętnastu minut pieniądze są w innym kraju na całym świecie. Bez żadnych banków, bez pytań, bez żadnej kontroli. A teraz uwaga, przelewy do dwunastu tysięcy pięciuset euro nie muszą być zgłaszane Bundesbankowi. To oznacza, że tysiące małych transferów są całkowicie poza systemem monitoringu. Czy to jest legalne? Oczywiście, jak najbardziej. Moralne? To już trochę inna sprawa. Kim są ludzie, którzy wysyłają miliardy z Niemiec? Według danych większość z nich to oczywiście migranci, ci legalni lub nielegalni. Osoby pobierające świadczenia socjalne, które wysyłają część zasiłków do rodzin w swoich ojczyznach. I wśród nich są oczywiście również Polacy. W samej Polsce to około sto tysięcy osób otrzymuje niemieckie emerytury i renty. Ale to są nie tylko Polacy. Ogromne transfery płyną także do Turcji, Syrii oczywiście. Pani Merkel tutaj wpuściła do Niemiec, jak pamiętacie, w dwa tysiące piętnastym roku miliony Syryjczyków i oni wspierają zasiłkami całe rodziny w Syrii. Między innymi są również w tej grupie Rumuni, Bułgarzy, osoby z Kosowa i oczywiście z krajów afrykańskich. Wystarczy zajrzeć do dowolnego punktu R I A na początku miesiąca, a kolejki w tym czasie są ogromne. Ludzie stoją z kopertami pełnymi gotówki. Wysyłają je do swoich rodzin. I choć z perspektywy ludzkiej to zrozumiałe, z ekonomicznej to gigantyczne drenaże systemu socjalnego. A dane są naprawdę szokujące. siedem miliardów siedemset milionów euro to równowartość budżetu całego landu Schleswig-Holstein. Co miesiąc z Niemiec wypływa około sześćset czterdzieści miliardów euro. Dziennie to prawie dwadzieścia jeden milionów. Co godzinę dziewięćset tysięcy euro. A co minutę piętnaście tysięcy euro świadczeń socjalnych znika z Niemiec w kierunku innych krajów.
I to nie są drobne sumy. To system, który przestał działać na rzecz kraju, który go finansuje. I tu zaczyna się ciemniejsza strona tej historii. Bo czy to przypadek, czy może część tego eksportu socjalnego jest celowo tolerowana? Władze niektórych krajów przymykają oko na transfery, bo te pieniądze stabilizują sytuację społeczną w krajach pochodzenia imigrantów. Innymi słowami, Niemcy płacą, by utrzymać spokój w innych częściach świata. Są też tacy, którzy twierdzą, że międzynarodowe firmy transferowe lobują, by utrzymać niski próg raportowania przelewów, bo im więcej przelewów, tym większe zyski. Inni sugerują, że część tych pieniędzy trafia w nieznane ręce, że poprzez sieć pośredników gotówka może być wykorzystywana do prania pieniędzy z tych wszystkich barber shopów, shisha barów i tak dalej, podejrzanych sklepików. Finansowanie grup przestępczych, a nawet organizacji ekstremistycznych. Tutaj w Niemczech mamy mnóstwo ekstremistów i to jest oczywiście trudne do udowodnienia, ale myślicie, że ktoś to sprawdza? W niemieckich mediach ten temat jest niewygodny. O transferach socjalnych mówi się rzadko, bo to podważa fundament solidarności społecznej. Ale coraz więcej polityków zaczyna mówić otwarcie. System jest wykorzystywany. Nie możemy finansować całego świata. Pojawiają się pomysły, by ograniczyć wypłaty świadczeń dla osób, które wysyłają pieniądze za granicę. Tylko w jaki sposób oni chcą to kontrolować, to jest też bardzo ciekawe. Chcą wprowadzić nadzór nad transferami. To jest ich pomysł, aby ograniczyć właśnie te e, wypłaty za granicę. Ale na razie to tylko słowa, bo każda próba wprowadzenia kontroli spotyka się z zarzutem o rasizm i brak solidarności. A pieniądze nadal płyną dzień po dniu. Efektem jest, że niemiecki system socjalny pęka w szwach. Coraz więcej Niemców, którzy pracowali całe życie i płacili podatki, dostaje mniej niż nowi przybysze. W samym Berlinie już ponad czterdzieści procent beneficjentów zasiłków to osoby urodzone poza Niemcami. Koszty opieki społecznej przekroczyły w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sto sześćdziesiąt pięć miliardów euro.
A gdy część z tych pieniędzy trafia za granicę, niemiecki podatnik płaci dwa razy. Raz za świadczenie, a drugi raz za skutki odpływu kapitału. I tu pada fundamentalne pytanie, jak długo niemiecki system socjalny jeszcze wytrzyma? A w jaki sposób dotyczy to również Polski? Z jednej strony część pieniędzy z Niemiec trafia również do polskich rodzin. To wsparcie dla dzieci, wnuków czy rodziców, ale z drugiej strony tworzy się niebezpieczny precedens, bo coraz więcej ludzi zaczyna liczyć nie na pracę, a na niemiecki socjal. I to nie jest pomoc, to jest uzależnienie od zagranicznych pieniędzy. A każdy, kto zna historię ekonomii, to wie jedno. Kraj, który uzależnia się od zewnętrznych źródeł finansowania, prędzej czy później traci kontrolę. Co mogą zrobić Niemcy? Niektórzy eksperci mówią jasno: uregulować transfery, obniżyć limit raportowania z dwunastu tysięcy pięciuset euro do tysiąca euro, zwiększyć kontrolę nad wypłatami świadczeń dla obcokrajowców. I tutaj może również wprowadzą pomysł, aby całkowicie zlikwidować wypłacanie gotówki dla uchodźców, a zamiast tego po prostu jakieś vouchery im dawać i tak dalej, na żywność i na różne inne rzeczy. Ale czy niemieccy politycy będą mieli odwagę wprowadzić takie drastyczne zmiany? Bo przecież to temat, który może zadecydować o wyniku następnych wyborów. A tymczasem Niemcy tracą miliardy, a system, który miał pomagać, staje się narzędziem globalnego przepływu gotówki. I pomyślcie o tym, że siedem miliardów siedemset milionów euro to tylko oficjalna liczba. Ale jeśli Bank Światowy ma rację, rzeczywisty odpływ środków może być ponad trzykrotnie większy. Czy to jeszcze pomoc społeczna, czy już cicha redystrybucja bogactwa z Europy Zachodniej do reszty świata? Czy to przypadek, że niemiecki rząd nie kontroluje tysięcy małych przelewów poniżej dwunastu tysięcy euro? Czy to możliwe, że władze wiedzą o tym od lat i nic po prostu z tym nie robią? A to jest potężna pralnia pieniędzy i oczywiście wypływ miliardów zasiłków z Niemiec.
Może ten system po prostu ma służyć czemuś większemu, globalnej kontroli przepływów pieniędzy, której zwykli ludzie nie są świadomi. Bo to nie tylko kwestia ekonomii, to kwestia władzy, wpływów i przyszłości całej Europy. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, to proszę daj nam łapę w górę, subskrybuj nasz kanał i udostępnij ten film, żeby wszyscy się o tym problemie dowiedzieli. Na dzisiaj życzę Wam wszystkim, jak zwykle, przepięknego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!